Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na recenzję różu z Golden Rose, którą zapowiadałam już przy okazji ogłoszenia konkursu na moim kanale. Także przechodząc od razu do rzeczy, ten róż wygląda w ten sposób. Nazywa się Golden Rose Terracotta Blush On. Jest go 4 gramy, przychodzi w takim tekturowym opakowanku. Kosztuje 23,90 i dostępny jest w 8 kolorach. Ja mam w tym momencie odcień numer 2. Jest to taka mozaika różu, burgundu, białego koloru oraz złotego. Ta mozaika dochodzi do samego dna. To nie jest tylko ładna poświata, powłoka z góry, która zaraz się zetrze. Nie, to jest cały produkt. On wygląda tak do samego końca, ponieważ jest to róż wypiekany. Jak dla mnie ten róż jest no mistrzowski, no co tu ukrywać. Jest bardzo mocno napigmentowany, tak jak widać na załączonym obrazku. Co może być jego plusem, może być również minusem, ponieważ jeżeli mamy ciężką rękę do różu, to możemy zrobić sobie nim krzywdę. Dlatego trzeba go nakładać bardzo delikatnie, pędzelkiem oczywiście. Jak nałożymy pędzelkiem tutaj na powierzchni różu, mozaika się nie zmiesza, tak jak teraz to widać w tym przypadku, ponieważ robiłam swatcha palcem, więc zmieszałam wszystko palcem. Jak tylko przejechałam tutaj pędzlem, zaraz wszystko byłoby od nowa piękne i mozaikowe. Tak jak wspomniałam, spraw technicznych jest go 4 gramy, co dla mnie jest bardzo dużą ilością produktu, ponieważ jest on bardzo wydajny. Używam go od około 3-4 tygodni, coś około tego, i nie widać na nim żadnego zużycia, poza <laughs> tym uszczerbkiem w tym miejscu, chociaż nie wiem, czy będzie to widać, kiedy włożyłam przypadkowo paznokieć na niego. Ale to oczywiście nie jest... Znaczy, no to jest coś normalne, kiedy chodzi o moje kosmetyki, bo ja jestem oczywiście niezbyt zorganizowana. Ten róż dla mnie jest naprawdę, no powtarzam się, ale jest dla mnie naprawdę wart swojej ceny, bardzo, bardzo wart swojej ceny. Dlaczego? Ponieważ utrzymuje się po pierwsze cały dzień, po drugie daje bardzo ładny kolor różu, no różu, bo w tym momencie ja mam odcień różowy, ale mówię, jest jeszcze pozostałych jeszcze 7 innych kolorów, od takiej brzoskwini do typowo brązerowych, także można wybierać i przebierać. Co dla mnie jest mocnym plusem w tym produkcie, co niekoniecznie może się każdemu podobać, jest to, że ma w sobie maluteńkie drobinki, które nadają naszej skórze piękny połysk i rozświetlenie. Dobrze wiecie, że ja bardzo lubię rozświetloną skórę i przy każdej możliwej okazji nakładam rozświetlacza ile wlezie. <laughs> Także jest naprawdę rewelacyjny, ponieważ przy nałożeniu tego produktu mogę sobie darować nakładanie rozświetlacza. Rano się śpiesząc, robiąc makijaż, nie muszę myśleć o tym, że muszę nałożyć jeszcze rozświetlacz, nakładam, podkładam całą twarz i róż tylko na całe policzki i tak jak widać w tym momencie mam rozświetlony, no mam nadzieję, że widać, ponieważ nie mam dzisiaj żadnego rozświetlacza, mam tylko i wyłącznie ten róż. Dla mnie to rozświetlenie jest bardzo ładne, bardzo naturalne, bardzo fajnie współgra z tym zarumienieniem policzków, także jak dla mnie to są same plusy.
Nie zauważyłam, żeby się pylił, ale możliwe, że jeżeli przejedziemy bardzo, bardzo wiele razy pędzlem, to zacznie się unosić jakiś pyłek, ale to jest normalne przy każdym produkcie w kamieniu. Także myślę, że to by było na tyle. Wiem, że bardzo krótka recenzja, ale cóż można powiedzieć, no dla mnie nie ma on żadnych minusów. Szczerze, ja nosiłam się zamiarem zakupienia tego różu przez jakieś 3-4 miesiące i za każdym razem, jak byłam koło Golden Rose, czy stanowiska, czy sklepu, zawsze no, korciło mnie, ciągnęło do niego, ponieważ jego wygląd jest naprawdę uroczy, oryginalny i przepiękny, no, <laughs> szczerze mówiąc. I w momencie, kiedy weszłam w współpracę z sklepem internetowym Golden Rose Style i dostałam ten produkt do przetestowania, bardzo się ucieszyłam, ponieważ, tak jak mówię, no, bardzo długo się nosiłam z zamiarem, żeby go kupić i jestem nim zachwycona. I żałuję, że troszeczkę, że nie kupiłam go sama, ponieważ wiem, jak mogą być odbierane sponsorowane recenzje, ale możecie być pewni, że to jest naprawdę w 100% rzeczywista moja opinia, nie jest w żaden sposób zmieniona przez sklep internetowy, ani przez nikogo innego. Gdybym mogła, kupiłabym go jeszcze raz i na pewno go kupię jeszcze raz, jeżeli mi się skończy. I tak jak mówię, chyba zdecyduję się jeszcze na jeden albo dwa nowe odcienie. Chciałam jeszcze też przypomnieć, że w moim konkursie, do którego link podam na dole, możecie wygrać taki róż. Właściwie dokładnie ten róż. Ten jest mój, ten w pudełeczku nieodpakowany i nowiutki może być wasz. Ponieważ ten róż jest jedną z nagród z pierwszego miejsca w moim konkursie makijażowym. Także zachęcam Was do brania udziału w konkursie, do sklepu internetowego Golden Rose Style i do obejrzenia innych filmików na moim kanale. Na razie, pa!